Siema, siema, Torii, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale ze steal a brainrot. Moi drodzy, to już dziś mamy Admin Abuse, specjalny nowy event, który Sammy dzisiaj o 21 rozpocznie. Z tego miejsca mam dla was przygotowany specjalny odcineczek, gdzie powiem wam wszystkie najważniejsze rzeczy, które w tym evencie będą, ale też powiem, jak zdobyć nowe, mega mocne i rzadkie brainroty, które Sammy wprowadza. Jednak to nie wszystko, bo jeszcze będzie dużo więcej fajnych newsów właśnie ze steal a brainrot, które musicie wiedzieć, dlatego oglądajcie od początku do końca. A jeśli ty dzisiaj będziesz grał na nowym evencie, to zostaw łapeczkę w górę pod tym filmem lub po prostu jeśli grałeś, bo nie wiem, czy nie oglądasz tego odcinku już po evencie, który będzie, po prostu polecam zostawić łapkę, widzowie, dobijamy ich bardzo dużo. Tutaj szybciutko wyświetlam 10 losowych subskrybentów mojego kanału, jak też chcesz być pokazany w kolejnym filmie, wystarczy, że będziesz mnie subskrybował. I odcinek ten zaczniemy sobie od pokazania wam, jakie mocne brainroty ostatnio dostałem od widzów. Tak. Moi drodzy, znajdujemy się pod bazą niezawodnego gracza FIFA Rafo, czyli naszego super widza, który coś dla nas przygotował na dobry początek. Jest to rowerowa Tacorita. Bardzo rzadki brainrot takosowy, moi drodzy. Mega dziękuję i to jeszcze z tą mutacją u góry ufolutków. Ej, szczerze kozak. Dobra, przygarniam go. Mordeczki, teraz dzieje się naprawdę gruba rzecz. Znajdujemy się pod bazą ziomeczka Kia. Mam nadzieję, że dobrze czytam nick. Kia, to jest on, witamy serdecznie. I ten ziomek mówi, że chce nam sypnąć garamę 300 milionów na sekundę? Mordo, jak to jest prawdą, to ja będę w wielkim szoku. Uwaga, jeszcze musimy sekundkę poczekać, bierzemy go. No nie gadajcie nawet, że on to serio robi. Widzowie, on serio mi daje garamę 300 milionów. Jaki to jest w ogóle szef, stary. To jest teraz mocna niespodzianka. Kto to jest? Kto to jest? Czy to jest W Orlu w wersji Rainbow w czapeczkach z wieloma różnymi mutacjami? Czekaj, czekaj, czekaj. Wywalił się, aż jakiś piorun go czepnął, mnie też. <laughs> Poczekaj, poczekaj. 555 milionów na sekundę? Jakie to jest w ogóle piękne! Candy wersja! Takie mutacje! Bro, coś ty odwalił dzisiaj! Wielki spam serduch na czacie. XYZ, największy król. No zobaczcie w ogóle, jakiego on ma skina, nie? Więc dobra, obczajcie teraz konkretnie całą moją bazę. Jak ona wygląda, co dokładnie tutaj mam, bo ja się strasznie jaram. Rossetti Toaletti 487 milionów, mocny. Ale wczoraj na live wymieniłem się za Burguro i Frujuro 450 milionów, więc też się bardzo cieszę. Lecz to nie jest wszystko. Mamy tu Celuracini Visioni, ten najrzadszy brainrot. W Orlu, jak widzieliście, dostałem go od XYZ, totalnego szefa. Jaram się strasznie, nie? Cukierkowy jeszcze, on jest tak piękny, ale mamy Garament Madung Dung, 300 milionków na sekundę, garamki zawsze mile widziane. Ketupacik 35 milionów, też fajny i rzadki brainrot. Soczek 150 milionów, ale to losowe burrito jest mocne. Dostałem je na ostatnim Taco Tuesday z Lucky Blocka, czajcie? W Lucky Blocku trafiłem 176 milionów na sekundę, więc mega farcik. Mamy Nubianiego Pizzeniego z wszystkimi mutacjami, jak to zazwyczaj. Rakoni i Andelini też się go nie pozbyłem, bo on jest mega rzadki i chcę go mieć tutaj w kolekcji. Dobra, lecimy na drugie pięterko, bo tu też jest grubo. Los 25, którego dostałem od mojego widza Bobika. Wielkie dzięki, taki fajny w wersji Rainbow. Mamy oczywiście Skibidi Toileta, 5,2 biliony na sekundę, dzięki niemu mam tą piękną bazę.
Mamy tutaj La Jory Grande, jest fajna praleczka w wersji przeklętej, no i makaron toalety 570 milionów w diamentowej wersji z mutacjami. No ale to jest moja pierwsza baza, mam jeszcze drugą bazę, widzowie. Tak się składa, że mamy tu takiego śmiesznego gołąbka <laughs> z mutacjami, to jego karkera i tak dalej, nawet nie patrzcie, jest No My Heart, on jest całkiem rzadki, więc spoko, oprócz tego co, tutaj też jakieś takie słabsze, ale idziemy na górę, idziemy na górę, bo tu też coś się kryje, jest 6-7, ja go dostałem wczoraj w bazie Samiego, którą zrespił, czajcie, więc mega farcik, no i tak samo tą Chicliteirę, nie? Ale dobra, u góry coś jest? Nie, u góry mamy tylko tego lawowego, więc generalnie tak się prezentują aktualnie moje brainroty, mam nadzieję, że dzisiaj po evencie będą mocniejsze. Propos Lucky Bloków, na pewno kojarzycie Taco Bloki i Los Lucky Bloki Taco. No i generalnie do nich mają zostać dodane nowe brainrociki do trafienia. Jednym z tych brainrotów ma być, proszę Państwa, najrzadszy i najcięższy do trafienia takowo-jedzeniowy brainrot, czyli La Food Combinaciones, z którego wam tutaj wyświetlam, którego Sami oficjalnie nam zlikował. Powiedział sam Sami o nim, że będą tu bardzo, ale to bardzo małe szanse na jego trafienie w tych Lucky Blockach, ale będą, więc jak teraz będziecie widzieli jakieś tutaj specjalne Lucky Bloczki właśnie takosowe, zbierajcie je, otwierajcie i trzymam kciuki, że coś fajnego wam się uda trafić, a jak zostawicie teraz łapkę w górę, no to postaram się nagrać wielki opening tych nowych taco bloków i właśnie polować na tego brainrota. Tak się składa, że on jest złożony z kilku brainrocików. Burguro and Frujuro to jest jeden brainrot, który się z niego składa, do tego ketchup i musztarda i do tego jeszcze Garama and Madung Dung, więc tak się składa, że to są trzy bardzo mocne i bardzo rzadkie brainroty, więc połączenie ich trzech musi dawać bardzo dużo i ten brainrot będzie strasznie, strasznie mocny. Będzie on dawał bardzo dużo na sekundę jeszcze z mutacjami, oj, to będzie jeden z lepszych brainrotów w całej grze, jeden z lepszych secretów, więc dlatego warto go mieć. I chodzą pogłoski, że nie tylko będzie się go dało trafić w tym Lucky Blocku, ale też właśnie będzie jakaś specjalna tutaj maszyna lub bus Samiego, gdzie jak wrzucimy te trzy brainroty, czyli Burguro and Frujuro, do tego dorzucimy Garamę i dorzucimy tam jeszcze tego ketchupa, to będzie można je zamienić właśnie na niego. Tylko to nie jest jeszcze potwierdzone i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jeśli tak, to na pewno coś takiego zrobię i już nie mogę się doczekać. Tak samo jak nie mogę się doczekać kolejnych mocnych informacji w tym odcinku, więc oglądajcie do końca, bo najciekawsze przed nami. Dzisiaj podczas eventu zadebiutować ma już nowa maszyna trade'ów, czyli kolejna maszynka, którą Sami pewnie postawi gdzieś tutaj obok tej, <laughs> albo może z drugiej strony, kto wie, gdzie on ją postawi, bo już coraz mniej miejsca mamy na mapce. Ale maszyna trade'ów będzie naprawdę kozacka i pozwoli ona, no, w dużo prostszy sposób po prostu wymieniać i tradeować się z innymi graczami za brainroty. I z tego, co słyszałem, ma ona być uczciwa, czyli po prostu nie będzie w niej aż takiego ryzyka, że ktoś was okradnie, bo nie musicie być z tą osobą na serwerze, tylko wystarczy, że będziecie ją mieli w znajomych, no i będzie to działało troszkę podobnie może jak ta maszyna do duelsów, co była wcześniej, co nie? Czyli po prostu wysyłamy ofertę, No i tam akceptują dwie strony i dopiero jak dwie strony zaakceptują, to taki trade przechodzi, więc to jest naprawdę spoko i nie mogę się doczekać, jak Sammy to wprowadzi. Bardzo nam to pomoże właśnie w robieniu wielu różnych trade'ów, więc ja się z tego strasznie cieszę, to jest super zmiana i Sammy mówił wczoraj w ankiecie, że już dzisiaj właśnie na evencie może ona być. Tak samo zwrócił uwagę na nową anielską bazę, którą nam zlikował. Sami spójrzcie, jak wygląda, mega kozacko. To będzie baza podobna chyba do radioaktywnej, czy też do bazy tej nowej przeklętej Cursed. Będzie ona dosyć ciężka do zdobycia, bo to będzie taka główna mutacja, która chyba wejdzie jako kolejna. Tak Sammy coś wspominał, ale ta baza robi robotę i naprawdę super wygląda. No możecie być typowo aniołkami, co nie? Więc też jedna z lepszych. Ja tam i tak oczywiście bardziej wolę cały czas tą tutaj, czyli piękną skibidi toiletową, ale no myślę, że ta anielska będzie fajna i zobaczcie, jak ona kozacko będzie pasować do tych skrzydeł, na których teraz sobie latam, nie? To już będzie takie fajne połączenie i to, i to. I zanim przejdziemy do tytułowego tematu tego odcineczka, jak zgarnąć właśnie tego rzadkiego brainrota, no to moi drodzy widzowie, warto wspomnieć o nowym pluszaku. Pamiętacie pluszaka 6-7, którego mogliśmy sobie kupić od Sammy'ego i przy okazji dostawaliśmy tego Festive 6-7 świątecznego od razu do naszej bazy? No to Sammy podczas jednego z ostatnich Taco Tuesday wspominał, czy chcemy, żeby wprowadził kolejne nowe pluszaki jakieś limitowane. No i dużo osób oczywiście chciało i tak dalej, więc podejrzewam, że on to wprowadzi. Nie wiem, czy już dzisiaj, możliwe, że jeszcze dzisiaj nie, ale pewnie na jakimś zbliżającym się evencie już jakiś nowy pluszak będzie. Pytanie tylko kto? Czy to będzie jakiś typowo nowy brainrot, czy może jakiś taki brainrocik, który już jest w grze, nie wiem. Jakiego byście chcieli najbardziej pluszaka ze Steal a Brainrot? Ja powiem wam szczerze, że takiego pluszaka Garamy byłoby naprawdę kozacko mieć, nie? Albo nie wiem, kogo jeszcze? O, Dragona jakiegoś. Ej, Dragon w wersji pluszowej byłby naprawdę super, więc zobaczymy, co dokładnie wykmini z tym Sammy, ale zapowiada się ciekawie. No i tutaj wyświetlam wam kolejnego nowego brainrota, czyli Los Amigos. Jego też Sammy zlikował nam już w ostatnich dniach. I to jest połączenie dwóch brainrocików, czyli takich dwóch takosowych, La Cucaracha, no i oprócz tego oczywiście Mariachi Corazoni, czyli ten szkielecik taki niebieski, którego bardzo lubię. No i proszę państwa, jak go zdobyć? Sam jeszcze oficjalnie tego nie potwierdził, możemy się tylko domyślać i chodzą pogłoski, że, uwaga, będzie kilka sposobów na ich zdobycie. Będzie szansa, że on się zrespi na czerwonym dywanie, ale to głównie podczas Taco Tuesday, że właśnie wtedy głównie będzie dostępny, no i szanse te nie będą duże, ale kolejna szansa jest taka, że będzie on dołączony też do Taco Lucky Bloków, na to też jest duża szansa. I jeszcze jest taka trzecia szansa, że będzie specjalna maszyna, gdzie właśnie łącząc Mariachiego, no i łącząc La Cucarache, będziemy mogli go dostać, nie? Więc no powiem wam, że zapowiada się naprawdę grubo. Ja bardzo chciałbym go mieć i on będzie strasznie mocny, więc musicie zrobić, widzowie, jedną rzecz. Warto się do tego przygotować. Jeśli macie gdzieś w bazie odłożonego Mariachiego lub La Cucarache, no to trzymajcie je sobie. Nie jest powiedziane, że na pewno będzie trzeba je wymienić na nich, ale jest na to duża szansa. Pewnie La Cucaracha będzie dzisiaj dropił na evencie, więc musicie to dzisiaj zrobić, zdobyć sobie chociaż takiego jednego i wtedy będzie gitarka. Jeszcze chodzą pogłoski, że może być potrzebny los La Cucaracha, ten, którego da się wydropić też w tych Lucky Blockach, Los Taco.
No więc jego jakbyście mieli, to też sobie odłóżcie, nie? Warto być przygotowanym i mieć ich gotowych. No ja niestety Mariachiego nie mam, ale postaram się jakoś go ogarnąć lub z kimś wytradować. No bo później rzeczywiście jak wejdzie ten nowy brainrocik, no on jest naprawdę ładny, nie? To trzeba tutaj powiedzieć. Ja strasznie chciałbym go mieć. On nie będzie aż taki mocny jak ten wcześniej, co wam pokazywałem, jedzeniowy kombi, ale też będzie dosyć mocnym brainrotem, więc to jest taka tutaj porada, to trzeba zrobić i to już dzisiaj trzeba to zrobić. No więc pamiętajcie o tym. A w tym odcineczku to już na tyle. Widzimy się dzisiaj na live z eventu, który na pewno wam odpalimy, ale na kanale mojej kobiety Wiktoria29 i na jej TikToku ja też tam będę, więc wpadajcie do nas wieczorkiem. Do zobaczonka, piona!